Jak to ciepło brzmi, jak przyjemnie tego słuchać. Odnoszę wrażenie, że wykonuje Pan swoją profesję nie tylko z pasją, ale i z powołaniem. Dobrze znaleźć się pod opieką i w ramionach kogoś takiego jak Pan. Dziękuję za wypowiedzi, które były dla mnie ciekawe, wyczerpujące, nacechowane humanizmem i zatroskaniem o pacjenta, oddające Pana pasję. Życzę kolejnych sukcesów na drodze usprawniania najważniejszego narzędzia komunikacji i nie mniejszych sukcesów na obszarze usuwania innych dysfunkcjonalności osobowych.